Prefactum. Narysujemy Twoje myśli. Czy wiesz, że według badań największa część mózgu zajmuje się przetwarzaniem informacji wizualnej? Czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy też nie, myślimy obrazami. Od najmłodszych lat łączymy je ze słowami, emocjami, wspomnieniami i marzeniami, tworząc barwne mapy komunikacji wizualnej. Wyższość obrazu nad tekstem została zbadana przez wielu naukowców. Dowiedli oni, że zapamiętujemy około 80% tego, co widzimy, a jedynie 20% tego, co czytamy. Ale nawet bez tych badań każdy wie, że znacznie łatwiej narysować koło, niż opisać je słowami. W dobie wszechobecnej walki o najlepszego ucznia i studenta, o największe talenty na rynku pracy, o zasoby sprzyjające rozwojowi nowoczesnych korporacji, w czasach rywalizacji o klienta i o dobry wizerunek firmy, wobec rosnącej złożoności, niekończących się zmian oraz przeładowania informacjami, obraz stał się potężnym narzędziem. Proste rysunki, umiejętnie stworzone i trafnie wykorzystane w prezentacjach czy krótkich filmach, takich jak ten, pomagają realizować cele nowoczesnych przedsiębiorstw. Jeśli chcesz inspirująco przekazać wizję firmy i metody jej realizacji, jeśli szukasz innowacji w promowaniu produktów i usług, jeśli chcesz przekazać wiedzę w niestandardowej formie lub jeśli chcesz tak po prostu wyróżnić się wśród tłumu, zrobić coś inaczej i być zapamiętanym, skontaktuj się z nami. Specjalizujemy się w tłumaczeniu rzeczy trudnych i złożonych w prosty i wizualny sposób. Nasze animacje whiteboard zawsze zapadają w pamięci widza. Tworzą wizualizację koncepcji klienta, z którą się identyfikuje i chce pochwalić się światu. Z radością rozpoczniemy współpracę z Tobą i stworzymy film, który pozytywnie Cię zaskoczy. Zapraszamy do współpracy. Zespół prefactum.pl.